Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, tu Grzegorz Nawacki. Zapraszam na kolejny odcinek Pulsu Biznesu do słuchania. Dziś chciałbym zajrzeć do Twojego portfela. Nie będę patrzył na to, ile zarabiasz, ani tym bardziej na co wydajesz. Skoncentruję się na tym, czego nie wydajesz, czyli na tym, co robisz ze swoimi oszczędnościami. Jeśli trzymasz je w banku, to znaczy, że w dwa tysiące dwudziestym roku pieniędzy Ci ubyło. Tak, ubyło, bowiem oprocentowanie w bankach jest minimalne, znacząco poniżej inflacji, co oznacza, że realnie Twoje pieniądze straciły na wartości. W tym roku będzie tak samo albo nawet gorzej, bo już jeden z banków wprowadził ujemne oprocentowanie rachunków, co oznacza, że pobiera prowizję za to, że trzyma pieniądze klientów. Warto więc pomyśleć, co robicie ze swoimi oszczędnościami, choćby po to, żeby nie tracić. A najlepiej po to, żeby zarabiać, co wcale nie jest takie trudne, o czym za chwilę się przekonasz. Bez żadnego wysiłku i specjalistycznej wiedzy w dwa tysiące dwudziestym roku można było zarobić ponad pięćdziesiąt procent. Przy odrobinie wysiłku sto, dwieście, a może nawet trzysta. W dzisiejszym podcaście zajmę się tym, co zrobić, żeby zarabiać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na co postawić, co pozwoli zarobić, no i przede wszystkim ile. To wskazówki dla tych, którzy już inwestują. Nie zabraknie jednak także wskazówek dla początkujących, jak zacząć inwestowanie, o czym pamiętać i na co uważać. Jeśli dalej uważasz, że nie warto słuchać tego podcastu, bo nie masz czasu na inwestowanie albo wiedzy, albo nie masz dużych oszczędności, to na zachętę powiem tylko, że opowiem dziś, jak z dziesięciu tysięcy można było mieć ponad czterysta tysięcy złotych w rok, niespełna rok. Zapraszam na Puls Biznesu do słuchania, w którym szukam odpowiedzi na pytanie, w co inwestować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.